Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym dniu. Witam Was o poranku. U nas mega ochłodzenie, wczoraj było bardzo upalnie, wszyscy bardzo źle się czuli. Było tak bardzo duszno, burzowo i faktycznie mieliśmy burzę i w nocy padało i dzisiaj jest bardzo, bardzo znaczące ochłodzenie. Dzisiaj jest po prostu zimno, chodzę w swetrze. Skok temperatury niesamowity, ale z jednej strony dobrze, dlatego że już było od dłuższego czasu tak gorąco, że po prostu ludzie źle się czuli. Ale nie o tym. Jak widzicie, mam podkrążone mega oczy. Także będę się troszeczkę tutaj kamuflować, ale to za chwilę. Od rana siedzę przy komputerze, bo mam ważną rzecz do zrobienia i bardzo taką czasochłonną, więc siedzę i siedzę i siedzę i w końcu stwierdziłam, że już zacznę tego vloga, bo jak go nie zacznę teraz, to nie zacznę go dzisiaj w ogóle. A tak naprawdę to przyszłam, bo już się zrobiłam głodna i muszę coś zjeść. Muszę też sobie zrobić moje musujące witaminki, zapodać. Także ja sobie zrobię jedzonko, coś do picia, a potem pokażę Wam co nieco. No słuchajcie, pojedzone, idę się ogarnąć i przebrać, bo o! Niestety bluzka też jadła, więc muszę zmienić bluzkę. Narzucę jakiś krem BB na twarz, przykryję trochę korektorem te podkrążone oczy i to tyle. Nie zamierzam nic więcej robić, bo dzisiaj tak nie potrzebuję za wiele, więc tylko się troszeczkę tak, wiecie, ogarnę, przebiorę, żebym była czysta, bo muszę później jeszcze wyjść, więc wypadałoby jako tako wyglądać. No i za chwilę Wam coś pokażę. Miałam pokazać teraz, ale niestety się ubrudziłam, więc idę się przebrać. Okej, przebrałam się i przyszłam Wam coś pokazać. W ogóle to przed chwilą był też u mnie kurier i przywiózł paczkę, którą Wam też zaraz pokażę, ale najpierw coś innego. W ostatnim czasie zużyłam kilka kosmetyków i chciałam Wam je pokazać, bo po prostu niektóre z nich okazały się totalnym hitem, a niektóre totalnym kitem, po prostu do niczego. Także słuchajcie, zacznę może od kosmetyków neutralnych. Ani hit, ani kit. Jednym z nich jest peeling enzymatyczny do skóry głowy.
Natural Me. I on działa jak to peeling, natomiast na pewno nie jest on u mnie hitem. Z takiego powodu, że ja lubię, jak czuję ten peeling na głowie, jak czuję, że on daje takie odświeżenie, że coś tam się dzieje, że on faktycznie działa. Ja nie mówię, żeby szczypał, ale lubię czuć go na głowie. Natomiast ten, poza tym, że ma miętowy zapach i tylko to czułam, to nic więcej. Nałożyłam, jest w ogóle taki dość wodnisty, rzadki, jeśli chodzi o konsystencję. Także u mnie nie przypadł mi on do gustu, nie przekreślam go całkowicie, natomiast nie. Ale jest to uzasadnione, dlatego że jest tu na opakowaniu napisane, że jest to łagodny peeling enzymatyczny do wrażliwej skóry głowy. Może dlatego, jeżeli macie wrażliwą bardzo skórę, jeżeli nie chcecie właśnie czuć, że ten peeling tam pracuje Wam na tej <laughs> skórze, no to może dla takich osób jest on ok. Dla mnie niekoniecznie. Kolejny neutralny kosmetyk, również do włosów, jest to mgiełka unosząca włosy z Anwen. Zużyłam całe opakowanie. Na wilgotne włosy po prostu psikałam. Czy jest jakiś mega efekt uniesienia? Nie. Czy jest w ogóle efekt uniesienia? Tak. Może to jest kwestia włosów, może to jest kwestia ciężaru włosów, długości włosów, rodzaju włosów, nie wiem. Tak czy inaczej, po tej mgiełce one nie są na pewno oklapnięte, natomiast nie są jakoś super uniesione. Po piance, po innych produktach takich unoszących, dodających objętości, na pewno moje włosy lepiej się sprawują. To dla mnie też jest produkt neutralny. Wow. I teraz przeszłabym do hitów. <laughs> Jeśli chodzi o hit, to jest ultra krem intensywnie nawilżający do skóry przesuszonej i wrażliwej z Cetaphilu. Zużyłam to opakowanie i powiem Wam tak, używałam go sobie na noc. Na noc, o tak Wam pokażę może ze zbliżeniem. Ja mam skórę mieszaną z tendencją do przesuszenia.
Z każdym rokiem, z wiekiem ta skóra mieszana jest coraz mniej mieszana, a przechodzi w suchą. Mieszaną mam strefę T, ale już mniej ona się przetłuszcza niż kiedyś, gdy byłam młodsza. Natomiast policzki z każdym rokiem są coraz bardziej suche i ja już teraz odczuwam po lecie właśnie, po słońcu, po tym wszystkim bardzo duży taki dyskomfort, jeśli chodzi o policzki, że one są coraz bardziej suche. W związku z tym zakupiłam sobie ten nawilżający Cetaphil i słuchajcie, używałam go na noc. Jaką on przynosił ulgę moim policzkom, ja go na całą twarz nakładałam, na strefę T również. Jaką on przynosił mojej skórze ulgę, szczególnie w tych suchych miejscach, skóra go po prostu piła. Ja czułam takie naprawdę ukojenie tych suchych miejsc, naprawdę wielką ulgę, takie chłodzenie, nawilżenie, coś rewelacyjnego. Bardzo mi w okresie letnim ten krem pomógł. Ja go latem właśnie używałam na noc, także hit. Jeśli chodzi o kolejny hit drogeryjny, to jest peeling cukrowy do ciała, gruszkowe ujędrnienie, imbir, detoks, także 94% składników naturalnych, z Tutti Frutti. Słuchajcie, jest to super peeling. Po pierwsze ładnie pachnie, a po drugie on jest bardzo, ale to bardzo natłuszczający. Jest to peeling gruboziarnisty. Świetnie peelinguje skórę, ale poza tym, że ją peelinguje i wygładza, to ją bardzo natłuszcza. Po nim nie trzeba już żadnymi oliwkami, balsamami ani niczym się nacierać, dlatego że jak my nawet wytrzemy się ręcznikiem, to my mamy taką warstwę, tego nie czuć, tak, na skórze, że coś mamy nałożone, ale mamy po prostu taką mocno nawilżoną i natłuszczoną skórę. Po prostu ta skóra jest trochę tłusta, taka jakbyśmy się posmarowali oliwką. Dla mnie super sprawa, bo ja nie lubię się niczym smarować, w sensie nie lubię, że mi się nie chce. O, nie lubię poświęcać na to dodatkowego czasu, nie chce mi się, jeszcze oliwką to się na szybko nasmaruję, ale balsamów to Jezu, no nie cierpię, po prostu nie cierpię się balsamować, jak już muszę, to to robię, natomiast nie lubię tego wcierania, nakładania tych balsamów. I to było dla mnie super. Nie jest to jakiś drogi produkt, bo to jest produkt drogeryjny typowo rossmannowy, w Hebe dostaniemy, ale naprawdę sztos, jeśli chodzi o nawilżenie i natłuszczenie skóry. Jeśli chodzi jeszcze o hity, To byłoby chyba już na tyle. Natomiast mam jeszcze, zapomniałam tutaj o dwóch neutralnych produktach. Jeden to jest z Nuxa, taki, słuchajcie, jak to powiedzieć, to jest produkt do ust. I to nie jest masełko, ale to nie jest też balsam. Znaczy on jest teoretycznie takim balsamem, ale on ma konsystencję miodu. Takiego, wiecie, nie płynnego, tylko tego gęstego, bo on jest właśnie z miodem. I ja nakładałam go zawsze na noc. Zużyłam całe opakowanie. On jest taki właśnie troszeczkę, nie taki bardzo gładki, po prostu taki jak miód. I nie sprawił, że miałam jakieś super ekstra usta, nie wiem jak nawilżone i odżywione, ale na pewno je odżywia i nie miałam w ogóle przez całe lato jakichś bardzo suchych, spierzchniętych ust. Jak go nakładałam na noc, to on sobie na noc działał. Jest dobry, ale nie uważam go po prostu za hit. Warto, myślę, sobie go przetestować. Można go kupić na przykład w Super-Pharm. Natomiast nie uważam go za hit, bo nie było tego efektu wow. Dlatego, ale zużyłam cały słoiczek, było ok. Kolejny neutralny jeszcze produkt, już ostatni, jest to taki produkt do włosów z Kerastase. I jak wiecie, ja bardzo lubię szampony z Kerastase, natomiast ten produkt uznaję za bardzo neutralny. Nakłada się go po prostu, aplikuje na takie wilgotne włosy. Trzyma się go minutkę, dwie i się spłukuje. Żeby on miał jakieś super działanie, żeby po nim włosy jakoś, nie wiem, były mega nawilżone, mega rozczesywały się, czy nie wiem co, to nie. Po prostu jest, bo jest, nie zrobił mi żadnej tutaj jakby różnicy. Są odżywki znacznie tańsze, typowo drogeryjne, które dużo lepiej działają na moje włosy niż ten produkt. Więc nie mam tu nic mu jakby do zarzucenia, że coś było z nim nie tak, natomiast nie ma też efektu wow, po prostu zupełnie neutralny, a za wysoką cenę, więc nie uważam go za hit.
No i przechodzimy do kitów. Mam dwa kity totalne i właśnie ja je kupiłam z ciekawości, bo wszyscy, którzy pokazywali na przykład na YouTubie, ja tam przynajmniej te osoby, które ja oglądam, to bardzo zachwalały te produkty. Natomiast ja się skusiłam właśnie na nie ze względu na przystępną cenę i na to, że są zachwalane. No a niestety nie wszystko to, co ktoś zachwala, to u nas działa i póki się samemu nie sprawdzi, no to nie wiemy. I takim produktem jest żel do mycia twarzy głęboko oczyszczający, odblokowujący pory z Eveline, z tej serii takiej błękitno-miętowej. No totalny kit. Ja go kupiłam, pokazywałam go Wam, jak go kupiłam, żeby sobie go mieć pod prysznicem, dlatego że ja używam innego żelu do mycia twarzy, tak rano i wieczorem, ale nieraz jak biorę prysznic, no to i tak ta twarz, wiecie, paruje, od ciepłej wody to wszystko spływa, więc żeby tak odświeżyć, umyć pod prysznicem jeszcze, to właśnie specjalnie go kupiłam. I to jest taki ten czarny, węglowy, nie chcę, bo mi tu woda kapie jeszcze, ale zużyty. I słuchajcie, kit, normalnie kit. Po pierwsze, konsystencja, rzadki jak woda, leje się. Po drugie, on ma być głęboko oczyszczający pory. Ja nie czułam nic, ani oczyszczenia, ani odświeżenia, ani zapachu nawet takiego odświeżającego. No kompletnie nic. Po prostu jakbym sobie coś rzadkiego, czarnego nałożyła na twarz, spłukała i tyle. Nic po prostu tutaj nie ma, na mojej skórze to nie działało kompletnie nic, żeby to usuwało sebum, odświeżało, w ogóle nie odświeżało, redukowało niedoskonałości, tak jak tutaj jest na opakowaniu napisane, odblokowywało pory. No kompletnie nie. Kit, normalnie kit w moim przypadku. Kupiłam go, pamiętam, na promocji. Ja nawet już nie wiem, ile on kosztuje w cenie regularnej, ale wiem, że go kupiłam na promocji, dlatego go kupiłam. Ale powiem Wam, że na pewno drugi raz go nie kupię, nawet jak będzie w dużej promocji. Męczyłam się, żeby go zużyć do końca, bo szkoda mi było wyrzucać. I kompletny kit, który tak u mnie, ja takie odnoszę wrażenie, a który bardzo jest też zachwalany, właściwie cała marka jest zachwalana. Ja miałam już wiele produktów z tej marki, no i ja się nią jakoś tak bardzo nie zachwycam. A mianowicie jest to marka Fluff. Ma fajne niektóre produkty, miałam te mleczka do twarzy, miałam kremy, I powiem Wam, że jedyne, co mi tak w miarę przypadło do gustu z tej marki, to jest krem pod oczy taki piankowy, jakby w formie takiej pianki, taki puszysty. No to on fajnie mi jakoś tam tą skórę pod oczami odżywiał. Natomiast to jest żel pod prysznic. I powiem Wam, detoksykujący też. I powiem Wam tak, męczyłam się <laughs> też, żeby go zużyć. Żel jak żel ma nas po prostu, wiecie, umyć, <laughs> że tak powiem. Natomiast tak, zapach mnie nie powalił. Konsystencja mnie nie powaliła. Zapach jest tylko przy wylewaniu, jakby jak powącham na dłoni, bo jak umyję się tym i wytrę w ręcznik, kompletnie nie czuć na skórze żadnego zapachu po użyciu tego żelu. No nie, nie kupię go drugi raz na pewno. Są różne zapachy, są różne kolory, natomiast no, mnie to nie powaliło i na pewno drugi raz nie kupię. Byłam bardzo rozczarowana po tym produkcie, bo tak jak mówię, bardzo dużo osób zachwala tę markę i w ogóle fluff to ojejku i za granicą ludzie po prostu kupują i naprawdę sam zachwyt jest. No u mnie tego zachwytu nie ma. Jedyna rzecz, a używałam różnych produktów. Jedyna rzecz, która faktycznie mi w miarę przypada do gustu, to tak jak mówię, jest ten piankowy taki krem pod oczy i nic poza tym. Także ten żel pod prysznic marki Fluff uważam niestety za kit. Także tak wygląda to, co mi się skończyło w ostatnim czasie, te produkty, które mi się skończyły i moja opinia na ich temat. Były dwa kity, były hity i część rzeczy neutralnych. Tak jak mówię, dajcie znać, czy używacie tych produktów i czy Wam się sprawdzają. Wiem, że na pewno wiele z Was napisze, że fluff jest super. Być może u innych się sprawdza, u mnie się totalnie nie sprawdził. I tak jak u mnie świetnie się sprawdził Cetaphil, to inni mówią, że się u nich nie sprawdza, że zapycha, że kompletnie nie działa, a u mnie działa super i właśnie nie zapycha. Także no, każdy ma inną skórę, każdy ma inne potrzeby. Dajcie znać, czy używałyście tych produktów i jak się Wam sprawdzają, bo no mówię, ja po zużyciu całych opakowań mam takie spostrzeżenia. Dobra, kończę na temat kosmetyków i zabieram Was na chwilę do kuchni pokazać Wam paczkę, bo ją tylko rozcięłam, żeby otworzyć pudełko, ale chcę przy Was jakby wyjąć wszystko, także zapraszam do kuchni. O, słuchajcie, przed chwilą był kurier i przywiózł moje zamówienie. Zamówiłam kawę. Słuchajcie, nie wiem, co się ostatnio ze mną dzieje, Ale nie smakuje mi kawa taka, wiecie, normalna. Ja piję tą kapsułkową z ekspresu i zawsze piłam już od bardzo dawna ten sam rodzaj kawy i ja, no, jakoś mi nie smakuje. Nie wiem, czy coś mi się pozmieniało, czy coś po prostu, słuchajcie, już za dużo. Za długo ją piję. I zamówiłam sobie smakową, bo w ogóle właśnie jakoś te smakowe mi lżej wchodzą. I wzięłam sobie tak tę pyszną, Jezu, no, migdałową. O, miałam już ją jakiś czas temu i jest bardzo dobra i za chwilę ją sobie zrobię chyba. Tutaj mam wanilię. Tutaj mam taką kafę krema. Też jest dobra. I tutaj jeszcze mam też wanilię. I tutaj mam karmelowe. Teraz na jesień właśnie ten karmel mi też bardzo smakuje. Więc tak sobie, słuchajcie, zamówiłam zapas tych smakowych. I tutaj jeszcze jest ten migdał pod spodem, bo tego migdała wzięłam właśnie, bo on mi bardzo smakuje. Także takie oto zamówionko starczy mi chyba na całą jesień, bo mój mąż smakowych nie pije, on pije tę normalną, więc on wypije tamtą, a ja tymi się będę ratować, bo po prostu no nie smakuje mi coś ostatnio kawa taka, wiecie, niesmakowa. Dobra, chowam to i robię sobie tę migdałową. Jeszcze walczę czy ze sobą, czy migdałową, czy karmelową, no zobaczę. Moi drodzy, wróciłam z pewnego spotkania, które no, nic szczególnego nie wniosło. Trzeba było po prostu swoje odsiedzieć. Jest godzina po 22. Jestem już tak sfatygowana, że przyszłam do łazienki już po prostu się ogarnąć wieczorową porą i pożegnać z Wami. Także dziękuję Wam za ten wspólny dzionek. I co? Widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia. Buziaczki. Pa, pa!